Witajcie kochani, z tej strony Ania H. Dzisiaj do Was przychodzę z haulem zakupowym, co na pewno uwielbiacie. Mam tutaj trochę rzeczy do domu, do ubrań, ubraniowe. Widać. Na pierwszy rzut oka przychodzi właśnie taki komplecik piękny. Z takimi właśnie spodeneczkami. Mam nadzieję, że jest mnie dobrze widać. Spodeneczki. O, taka bluzka. Ten komplecik kosztował mnie 59 zł. Wtedy przychodzą takie gąbeczki. 15 gąbek. Te gąbeczki kosztowały, już tam kochani mówię. 15 gąbek kosztowało 22 zł. A tak naprawdę jedna gąbka może nawet kosztować w zwykłym sklepie dwie dyszki albo więcej. Wtedy przychodzą takie talerzyki za 65 zł. Tu mam. Tylko nie będę ich rozkładać. Takie złote. O, takie zestawiki. Zestawik trzech talerzyków i stojak. Dostaniecie zdjęcie do tego stojaka, jak to w ogóle wygląda. I wtedy jest taki właśnie talerzyk do ciasta. Taki elegancki. Piękny. Do ciasta czy do czegoś. No to oczywiście w kolorze złotym musiało być. Takie rzeczy teraz zamawiam do domciu. Wtedy właśnie przychodzi właśnie taki talerzyk, znaczy do owoców czy do czegoś można też. Też w kolorze złotym, gold. Jest taka piękna przykryweczka, znaczy podstawka, żeby nic nie spadło, się trzymało dobrze. Wtedy to mamy, o, tylko tego nie będę rozkładać. To są takie trzy pojemniczki, że można sobie coś do niego włożyć. Też dostaniecie do tego zdjęcie, będzie pod tym filmikiem, trzy pojemniczki takie zamykane, też oczywiście w kolorze gold. Do tego taki talerzyk, też złoty. <laughs> Ten talerzyk właśnie kosztował mnie, już mówię wam kochani, hello internet. Tamte trzy właśnie to kosztowało 65 zł. Ten talerzyk kosztował do ciasta 57 zł. Ten talerzyk kosztował, tamto kosztowało 53 zł. Tamten talerzyk kosztował 20 zł.
Dobrze mówię, a gąbeczki 20 zł. Tak, dobrze powiedziałam. A ten komplecik 59 zł. Więc już kolejną właśnie z ciuszków to będą właśnie komplecik. Też dwuczęściowy, jak widać. To jest, jest fajnie. To takie sukieneczka letnia. Na pewno mnie widzieliście. Miałam na relacji wstawione i do tego taka koszula. Nawet ją można samym sobie nosić takiego spodeneczki na lato, jak znalazł. I za chwilę się Wam w tym pokażę. Jestem, kochani, w tej sukience właśnie w sukience wyglądam tak. Widać? Ta sukienka kosztowała, już mówiłam, 72 zł. Z działu dziecięcego jak już. Wszystko jest takie właśnie fajne z działu dziecięcego. Ta koszula jest mega. Taka przezroczysta kurtka, ale jak mówiłam, do stroju czy do czegoś, adidaski do tego. No i elegancja, elegancja, jak to się mówi. No i kolejny komplet to jest też taki, na pewno widzieliście zdjęcie mnie w tym kompleciku. Taka spodeneczki. Do tego jest taka koszula, na pewno widzieliście tę koszulę. Te spodenki, bo miałam w niej sesję. I ten zestawik, już mówiłam, ile kosztował. Ten zestawik kosztował 65 zł. To sobie wcześniej zamówiłam tacę, ściereczki. Takie ściereczki, kochani. 5 sztuk. I ten 5 sztuk zestaw kosztował właśnie złotóweczkę. Do tego są oczywiście też talerzyki złote. Te talerzyki kosztowały właśnie 12 zł jedna sztuka, a ja mam dwie. Dlatego się myślałam, żeby dwie zamówić. Do jajeczka. To jest coś, że będziemy wylewać jajko i białko wyleję, a żółtko zostanie. Tak to właśnie wygląda. I tutaj wlewam jajeczko. Żółtko wyleje się. I ostatnia rzecz, oczywiście to jest złota. Jakby inaczej. Taka taca. Długo szukałam takiej tacy, bo chciałam wszędzie ją kupić, a w Pepco nie było. To wzięłam sobie na SHEIN. I ta taca kosztowała, już mówiłam, 44 zł. To jest mega. No i ostatnia rzecz, też do ubrania, ale czy mi się stoi? Taki strój. Chciałam z narzutką. Majteczki. No i to narzuta, znaczy bardziej komplet. Nie wiem, kombinezon, ale na lato z długim rękawem. Ten zestawik kosztował, już wam mówię, ten zestaw o 69 zł, rozmiar S. Tego też było wyższy rozmiar. No i za chwilę, kochani, przechodzę do przymierzania i wam się pokażę w tych dwóch zestawach. I oto jest, kochani, jest w tym kompleciku, zestawie. Majteczki, góra stroju. I ten zestawik kosztował, to jest pewnie, słyszeliście, 69 zł. Taki piękny zestaw. No jest bardzo super, bo chciałam właśnie taki na lato, gdzie się czy coś ubieramy strój i możemy iść sobie na knajpki. Elegancki. Za chwilę wam się pokażę, kochani, w tym drugim zestawie. I oto, kochani, jest w tym drugim zestawie, tak się prezentuje właśnie. Widać. I ten zestawik, to mówiłam pewnie, kosztuje on 65 zł. Bardzo fajny taki, koszula taka długa jest. Ale wiadomo, kobiety lubią sobie zawiązywać. Taki zestawik fajny na lato jak znalazł. Koszula elegancka. Kochani, mam nadzieję, że po długim czasie wam się taki odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku vlogasie. Mam nadzieję, że widzieliście mój poprzedni vlog z lot Camper Multivan T4. Jeśli tak, to zostawcie też łapkę w górę pod tamtym filmikiem. Jeśli tak. Jeśli tak odcinki Wam się podobają, to do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!